Siema moi drodzy, witam na kolejnym wyjeździe. W poniedziałek e, jestem w miejscowości Nachut. Dopiero co przekroczyłem granicę polsko-czeską. E, w miejscowości Nachut tutaj przebijam się przez, przez te rondka. Jak zwykle tu się troszeczkę, troszeczkę tam korkuje, spowalnia, taki standardzik. E, jeszcze mam do celu jakieś siedemdziesiąt kilometrów mniej więcej stąd. E, na załadunek, jadę na załadunek parafiny do Holandii. O, jest ten sam kurs, który już tam kiedyś robiłem. E, także powtarza mi się to. No, jak było widać wcześniej, sceneria się robi już zimowa. Także mam nadzieję, że tam nie będzie jakichś, jakichś tam komplikacji na drodze, ale mam nadzieję, że nie. E, tam trochę śniegu było na, na, no, tam na tych górkach przed Kudową. E, to, to, to tak jak było widać, nawaliło tego śniegu trochę. Droga czarna, tam ledwo pół stopnia e, poniżej zera pokazywało na tych termometrach tam przy drodze. Także jechało się dobrze, spokojnie. E, tylko, no wiadomo, ostrożniej niż zwykle. Zestaw pusty. E, jadę tutaj na pusto, prosto, prosto z bazy. Także to taka, no, na pusto to niby się jedzie dobrze, ale jak już te warunki się tak na drodze delikatnie psują, jest mokro, a zwłaszcza na takich drogach, tutaj tak jak na Kudowę, górki, zakręty, no to trzeba zawsze brać poprawkę trochę.
No i tyle, no jest godzina teraz dziesiąta dwadzieścia pięć, yy, tam do czternastej są załadunki, także na spokojnie, na spokojnie się wyrobię i cóż, no dzisiaj na niemiecką stronę e, chciałbym się tam przedostać e, do autostrady, no i gdzieś tam pewnie, pewnie będę robił pauzę i cóż, no albo w miarę pójdzie i uda się tam dojechać na miejsce jutro. Natomiast e, wątpię szczerze tam, jeżeli bym nawet dojechał, to i tak rozładunek będzie, będzie jutro, także nie będę tam też świrował i, i raczej się nastawiam na tą zrzutkę jutro, jutro z rana. Później pewnie myjka e, gdzieś, e, gdzieś w Rotterdamie chyba tak to było ostatnio. Więc pewnie myjka w Rotterdamie na jakiś tam załadunek powrotny. Nie mam jeszcze informacji co do, co do tego powrotu, także e, nie wiem, jak to ten tydzień się poukłada. W zeszłym tygodniu wróciłem w piątek tam normalnie e, po, po tym, po tym Rostocku. Trochę się odstałem jednak tam na, na rozładunku, ale, ale, ale jednak no, w piątek powiedzmy na, na, na kolację udało się wrócić. Myślałem, że będę wcześniej, no ale wyszło jak wyszło. No i cóż, no teraz zobaczymy, jak załadunek będzie w czwartek, gdzieś tam z rana. No to się ogarniemy. A jak będzie tak jak ostatnio, <laughs> czyli dopiero w piątek, no to cóż, będzie kolejna zarwana sobota, no. Zobaczymy. Czas pokaże, co nam tam wyjdzie w praniu. Na razie jedziemy sobie spokojnie na załaduneczek. Trzymajcie się, do zobaczenia później. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Zanim się tam pójdę zameldować na ten, do biura, po dokumenty. No, muszę sobie zerknąć, co tam na górze słychać, bo byłem na a, tym, yy, znaczy był, był kolega po prostu na myjni, nie ja myłem. I ten, muszę tam zerknąć, jak wygląda na górze sytuacja. Dobra.
O proszę, jak ładnie uśnieżone. Dobra, ten dekielek. Kuźwa, musiało być otwarte chyba, ale generalnie nie musi być. No, jest czyściutko, tylko delikatnie mokro jeszcze, ale to nie musi być sucho. A i reszta. Kuźwa. To dekiel otwarty zostawił. Ech, kurde. Szkoda, że nie było pozamykane. Oj, na tym. Na tych klapach tutaj. Ostatni dekielek. Ostatni dekielek. Dobra. Ale nawaliło tego śniegu, kurde, do środka. Wystygnie ładnie. Stopi się jak kuźwa naleją parafiny sto stopni. Okej. Idziemy sobie barierkę. Zamkniemy sobie. Zamkniemy sobie zawór. Okej. No i mamy, mamy wszystko pozamykane. Idę teraz po dokumenty. Zamelduję się tam. No i tu jest ta tablica. Wyświetli się później numer rejestracyjny i będzie pisało wjazd. Wtedy można wjeżdżać. Okidoki. Dobrze, wezmę sobie tylko dokumenty. Dokumenty. Chyba tylko dowody. I to wszystko. Dobra, słuchajcie, załadowane. Załadowane. Jedziemy teraz na wagę. Na wadze będzie dokument, który, który, który trzeba będzie zanieść do biura. No i tam dostanę resztę kwitów. Nie trzeba na to czekać jakoś specjalnie. Jest praktycznie od ręki wydawane.
Także za jakieś dziesięć minut, dziesięć minut powinienem być już wolny. I lecimy sobie na rozładunek w kierunku Holandii. Godzina trzynasta zero trzy. Także szybko i sprawnie. Zresztą jak zwykle tutaj. Kiedyś mi się chyba raz tutaj trafiło, że jakieś auto stało pod nalewakiem, musiałem czekać na, na to aż skończy. I dopiero podstawił mnie, a tak z, z, właściwie to za każdym razem wygląda to w ten sposób, że jest wjazd od razu po, po zameldowaniu się, tak? Dzisiaj czekałem dziesięć minut na ten wjazd, tak? Kazał mi, kazał mi coś tam poczekać, nie wiem, może jakaś zmiana pracowników albo coś tam, coś tam akurat robili, byli zajęci, no ale to mówię dziesięć minut, tak? dziesięć minut, wjazd, na wagę, ważenie, kwitek, pod nalewak, nalanie, to tam, kurde, nie wiem, za czterdzieści minut dzisiaj, może, może coś koło tego. No i wyjazd z powrotem przez wagę do biura. I zasuwamy na Holandię. Tak, słuchajcie, kolejny, kolejny etap podróży zakończony. Jestem w Dreźnie. Stanąłem tutaj na wlocie do parkingu. Jeszcze się udało na dziesięć godzin. No i cóż, pauzujemy do rana, robię jedenastkę. Jutro gdzieś tam podlecę sobie bardzo blisko firmy. No i rozładunek środa rano. Dobranoc. Siemano. pierwszego grudnia. Piąta rano. Ruszam tutaj z parkingu już po pauzie. Jedenastce. O. Kurde, stałem tak tutaj na wlocie, bo nie było już gdzie. O szóstej wczoraj wstawałem. Już były zawalone, było już wszystko. <clears throat> No i także się udało tak stanąć fajnie nawet. W miarę sensownie. No i mamy pierwszy, pierwszy śnieżek znowu tutaj. Wczoraj była taka pogoda zajebista na wieczór. Myślałem, że się to już, kurde, uspokoi. Że tylko tam <clears throat> w tych naszych górkach posypało, a tutaj jednak na Dreźnie już się znowu coś zaczyna. No ruch wczoraj był niemiłosierny. Jak to przy poniedziałku. Wczoraj trzy parkingi wczoraj zjeździłem. Stanąłem tutaj. Niestety na dziesięć godzin, no bo brakło czasu. Chciałbym na tym pierwszym parkingu gdzieś tam się przytulić, na którym stawałem, no to wtedy by mi się udało na dziewięć godzin. No była godzina tam piąta z minutami. Kurde, myślałem, że stanę bez jakiegoś większego problemu, gdzieś tam za, za tyłkami. Ale niestety się nie udało. No a jak już pojechałem dalej, no to chciałem wykorzystać już tą ruszoną dziesiątą godzinę i ujechać trochę więcej. Dzisiaj tam jadę na, na dziewięć godzin. Na pewno na miejsce nie dojadę. Także nie wiem, muszę się dowiedzieć w ogóle, jakie dalsze plany, bo albo jadę pod samą firmę, albo nawet i, nawet i wcześniej stanę, żeby w ogóle do Holandii nie wjeżdżać, tylko stanę po niemieckiej stronie, a stamtąd to chyba coś koło dwustu kilometrów. Bo jak będzie temat taki, że jutro jest tylko zrzutka i myjka na przykład, no to, to nie muszę się tam pchać, mogę stanąć nawet po niemieckiej stronie, nie? A jak chcą coś może jutro ładować jeszcze, to jadę pod samą firmę. Kurde, rozsypało się tutaj troszkę. Ciekawy jestem, jak to tam będzie dalej wyglądać. Myślałem, że <clears throat> myślałem, że tutaj już nie będzie śladu po śniegu, a jednak.
No to witam z granicy dnia następnego. Wjeżdżam właśnie na Holandię. Pierwszy raz tutaj stałem na tym parkingu De Poppe. I do celu dwieście trzydzieści kilometrów. Na miejsce nie dojadę. Braknie mi trochę. Około tam powiedzmy, nie wiem, sto kilometrów. Może sto dwadzieścia. I jutro, jutro, jutro rozładunek, jutro myjka na Antwerpii i jutro załadunek też na Antwerpii. Niestety dopiero o godzinie osiemnastej jest slot na załadunek, także no będę musiał tak ruszyć, żeby w miarę jak najwcześniej możliwie tam być na rozładunku. Ale żeby sobie zostawić też czas później, yy, no wieczorem na załadunek i na ten. No jeszcze najlepiej na wyjazd stamtąd, bo kurs mam na Niemcy. Nie mam niestety strzału prosto na Polskę. Produkt chyba neutralny, tam nazwę tylko widziałem, nie widziałem, żeby tam było coś o A D R-ze, więc możliwe, że neutralka. No i lecę sobie do, do Niemiec. Powiedzmy, że w okolicach Hanoweru. Mniej więcej tak oglądałem na, na, na mapie. Plus minus z Antwerpii jakieś pięćset kilometrów. Także też jest co robić. No jutro mamy środę, załaduję gdzieś tam, może coś tam ujadę. I ten, i cóż, no w czwartek rozładunek. W czwartek myjka, no i nie wiem, w piątek jakiś powrotny. Nie mam pojęcia, bo, bo dopiero co pół godziny temu dowiedziałem się właściwie o tym, o załadunku i dalszych planach. Tak więc nic więcej nie wiem. Fajnie by było, jakby się udało jutro w miarę, w miarę ujechać jak najdalej. No, żeby, żeby się tam szybko ogarnąć w czwartek, umyć, nie wiem, może w czwartek załadować jeszcze, a nie, nie, nie mam pojęcia, co tam, co tam można załadować w tych okolicach. No coś tam pewnie wymyślam. Zobaczymy, zobaczymy jutro. Pogoda barowa, ale śniegu nie było. Z Drezna jak dzisiaj ruszałem, no to, to posypywało. Gdzieś tam na necie widziałem, że Niemcy, e, Niemcy tam pozasypywane były. Bardziej tam na południu.
No tutaj się udało. Tak, ja tam później dwójką leciałem, no to to taka pogoda mniej więcej jak tutaj, temperatura na plusie. Deszczowo, tutaj już praktycznie nie ma deszczu, tam po niemieckiej stronie nawet, nawet dość sporo padało, a tutaj już tak w miarę przyjemnie i nawet, nawet nie jest jakoś tak zimno. Godzina, która jest piętnasta, piętnasta, no. piętnasta, dwieście trzydzieści kilometrów. Jeszcze półtorej godzinki. Półtorej godzinki mam jeszcze jazdy. Także wyjadę dzisiaj w miarę możliwości do oporu i zresztą będziemy się bawić jutro.